No ale teraz patrzmy, Deja potrafi uderzyć, Deja zewnętrzną częścią stopy, ależ kapitalny gol na otwarcie wiosny w wykonaniu.
Ma mnóstwo miejsca, takiego miejsca nie można mu zostawiać. Kapitalny strzał pomocnika Aston Villa, Brazylia.
Piną. Przekonał się o tym Valverde.
A teraz cudowny gol! Ależ strzał! Marco Asensio! Cały Marco Asensio!
W szesnastce w sumie tych zawodników biorących w ataku jest udział
większy, a to jest cudowne uderzenie Sergiego Dardera! czterdziesta minuta.
Zagrał do środka, Biczachczjan, Biczachczjan! Co za gol!
Rusłan Malinowski, gol! Rusłan! Ależ odpalił młot!
Lokilo na pole karne był tam Gerson, jeszcze szansa Górnika, gol! jeden do zera, strzał przewrotką, dwudziesta trzecia minuta, bez szans.
Pasco, Cruz, nieporozumienie z Dawidem Garcią. Gdyby tę piłkę przepuścił, byłoby niebezpiecznie. Suarez, Suarez z dystansu, gol! Killer, killer!
Nie wiedzie pole karne, jeszcze strzał! Ależ fantastycznie to zrobił Pedri!
Dolan w polu karnym. Reda Kadra, gol!
Tsimikas głową, Sadio Mane, jest jeden do jednego! sześćdziesiąta czwarta minuta spotkania jest...
Berleo, ależ to zrobił! Zerwana pajęczyna, jest dwa do zera.
I kolejce na głowę Carlosa Solera! Ale to jest bomba fenomenalna i prowadzi Walencja jeden do zera.